Dzień dobry kochani, zapraszam Was na kolejnego vloga. Ja się właśnie ogarniam, lecę szybko do fryzjera na trzynastą. Umyć i ogarnąć włosy, bo niestety nie jestem jeszcze w stanie sama sobie umyć włosów. Sławek, oj, Sławek mył mi włosy parę dni temu, ale no dzisiaj jest sobota, nie ma go w domu, a ja bym chciała po południu gdzieś wyjść. <clears throat> A ja bym chciała po południu gdzieś wyjść, czy tam wieczorem gdzieś wyskoczyć ze Sławkiem, coś zjeść do jakiejś restauracji i chciałabym mieć to załatwione. Także załatwiłam sobie fryzjera na trzynastą, umyją mi włoski, ja już jestem prawie ogarnięta. Muszę nałożyć jeszcze tylko bronzer, rozświetlacz i lecę do fryzjera. I pokażę Wam się, jak już będę miała włosy ogarnięte. Ja już jestem w domku, włoski umyte, czuję się jak nowonarodzona. Od razu człowiek się lepiej czuje, jak są włosy umyte. A i byłam jeszcze w polskim sklepie kupić sobie taki e, zestaw do rosołu. Także rozbieram się i idę nastawiać na rosołek, żeby jutro był fajny, świeży rosołek w niedzielę. Dobra, ja nastawiam sobie na ten rosół. E, potem będę musiała ogarnąć trochę dom, w sensie no, ogarnięte jest w miarę, ale zostało mi odkurzanie. Nie wiem, czy będę ryzykować i czy będę odkurzać, czy nie, poczekam po prostu e, z tym na Sławka, bo też nie chcę się za bardzo przeciążyć, wiecie o co chodzi. Bo ja i tak za dużo sobie pozwalam i za dużo już chcę robić, a tak naprawdę jestem dopiero um, osiem dni, tak, no osiem dziewięć dni po zabiegu. Także ja już czuję się na siłach, ale to tam wszystko w środku się tak naprawdę jeszcze goi i ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby podnosić ręce i tak dalej. A i tak to robię, także muszę się troszkę opanować, trochę wyluzować i... I przynajmniej na te sześć tygodni dać sobie tak konkretnie na luz. Będzie mi ciężko, bo ja jestem przyzwyczajona, <laughs> żeby dużo robić. Ale no muszę myśleć o swoim zdrowiu i o tym, żeby to wszystko się dobrze zagoiło. Nastawiłam na rosołek, zrobiłam sobie kanapeczki, tutaj jeszcze na deser makaronik. No i nic, muszę chwilę odpocząć, bo smachałam się robieniem rosołu. Ostatnio strasznie szybko się męczę. Muszę dojść do siebie jeszcze chyba. A i zobaczcie, kupiłam tulipany. Kupiłam je całkowicie zamknięte, zieloniutkie, naprawdę trochę słońca i zobaczcie, jak pięknie rozkwitły. Przepiękne, naprawdę. Dodaje takiego fajnego klimatu tutaj w dużym pokoju. W końcu przyjechał mój wybawca. Mój wybawca Sławomir zabiera mnie do restaurante. Gdzie mnie dziś zabierasz, Sławomir?
Do ristorante alla włoskiej.
Do jakiej? To super, cieszę się. W ogóle słyszałam, że w Polsce macie bardzo... <laughs> Boże, co ja mam z włosami? Że w Polsce macie bardzo zimno i że śnieg spadł, tak?
Wczoraj coś
No, wczoraj trochę, że sypa. A zobaczcie, jaką mamy pogodę. Zobaczcie, jaką my mamy pogodę od paru dni. To jest niesamowite. Jest pięknie, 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 pięknie. No nie pamiętam, kiedy byliśmy ze Sławkiem w restauracji. W sensie ja ostatnio byłam z Vanessą, ale razem ze Sławkiem tutaj w Holandii nie byliśmy, yy, odkąd zaczęła się ta paranoja. Teraz troszkę spuścili nas ze smyczy, że tak powiem.
Yy, śmieję się, bo pewnie długo to nie potrwa. Wszyscy mają złudną nadzieję, że to już koniec, ale nie będę się tutaj za bardzo wypowiadać, bo no, będę miała zablokowany filmik. Tak to niestety działa. Tak pojedliśmy, ale jest tak cholernie zimno, nie?
Nie jest aż tak bardzo zimno, ale...
Je- Jest zimno, jest strasznie zimno.
Nie.
Jest bardzo zdradliwa pogoda. Jak patrzymy na dwór, wygląda tak, choćby było bardzo ciepło. Ale jak już zajdzie słońce, to jest koniec. Jedziemy teraz jeszcze do domu. Czekajcie. Ten, te wulgarne piosenki włączę od Sławomira. E, Jedziemy teraz jeszcze do domu, bo Sławomir zapomniał, że mamy jeszcze jechać po gołąbki. Wczoraj robiłam pierwszy raz gołąbki i wyszły jakie?
Zajebisty.
Przepyszne, chciał powiedzieć.
Tak.
Nie, naprawdę wyszły przepyszne i zostały mi jeszcze dwa, więc wracamy się teraz do domu. Weźmiemy te gołąbki i dam skosztować moim rodzicom. To muszę się pochwalić też, że mam zdolności kulinarne, nie tylko moja mama. E, także jedziemy do domciu i wracamy się znowu i jedziemy po Colina, bo dzisiaj Colin, tak jak w każdą sobotę, był u moich rodziców. Także dzisiaj miałam czas, żeby nagrać wam vloga, żeby spędzić miło czas z moim Prince na białym koniu.
To ja.
I e, żeby... Aha, i co? Co powiedziałam? Żeby nagrać wam vloga, żeby spędzić miło czas ze Sławomirem i żeby nagrać wam jeszcze Q and A, które już prawdopodobnie widzieliście, bo dodałam go przed tym vlogiem.
Ktoś wstał.
Dzień dobry, chyba ktoś dopiero wstał, co?
No nie tak.
Bo po czerwonej gębie widać, że kiedyś stanął
Taki czerwony.
A to jakbym go nie obudziła, to on by jeszcze spał.
dopiero.
Co, skarbie?
Oj, ludzie kochani, no.
Mmm. Zgłodniałeś, co? Oj, zasłaniam ci, przepraszam. Przepraszam, synu.
No.
Dobrze wyglądasz, mama.
Przestań, jak?
Chciałam ci powiedzieć, że zrobiłam te gołąbki. Chciałabym, żebyś je na wizji spróbowała i oceniła, dobrze?
Próbuję.
Przecież na wizji ci nie powiem, że są niedobre.
<laughs> Bo ci subskrypcje spadną.
Mama!
No.
Mama!
Albo do góry pójdą.
A co ty masz u tej babi twojej, co? No to jedź! I...
Super! Colin, Colin znowu guza sobie wczoraj na, nabił na dworze. Co zrobiłeś wczoraj? Bam, tak?
Tak ja zrobił wczoraj baby.
No wiem właśnie. Nic nowego w sumie, co?
Tak ja zrobił. A witam baby. A witam.
Tam bam zrobiłeś na, z Naomi?
Tak.
No widzisz. No to...
A to koniec zrobił baby.
Chyba tak, co?
Nie rób tak tą nóżką, Colin.
<laughs> Płakał Colin?
Ojej.
To są prawdziwe rarytasy, a nie jakieś restauracje. Co nie, mami? O, jest to! Co to za ciasto? Mamo, powiedz nam.
Cappuccino specjalnie dla tatusia.
O, specjalnie dla tatusia robiłaś cappuccino.
Tatuś sobie zażyczył, tak.
Mm, a w ogóle idę pokazać twoją pracownię. Idę pokazać twoją pracownię tortów. Zobaczcie, moja mama e, zaczęła robić e, torty na zamówienie. E, jest to jej hobby i swoje hobby tak jakby, nie wiem, zmieniła na swoją pracę. I tutaj ma różne jakieś bajery, bajery do tortów, bajery do tortów, jakieś ozdoby, nie wiem, lukry, nie wiem co tutaj ma. Tutaj mają saunę, która jedzie do Polski, ale jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie mieli okazji jej spakować. To chyba tam na dół, tam gdzie wiecie, jest ten pokój góralski, tam obok jest jeszcze jeden pokój i tam będzie właśnie taki pokój spa z sauną i nie wiem co tam jeszcze wymyślili. A co ty dostałeś? Kto cię przekupił lizakiem?
Witam!
A kto cię przekupił lizakiem? Chyba tata.
Tata jest takiego.
No.
Widzisz, tata lizak ja mam.
Pa, do jutra.
Powiedz babci do jutra.
Kocham cię, pa. Do jutra.
Mm. Mm, mm, mm. Dobra, mama
Przekupniku.
Witam, mamy taty.
musi buty ubrać.
No, przekupnik.
Colin!
O nie, moja kurtka.
Moja kurtka lizać.
Nie umiesz lizać?
On chce lizać, a on li.
Ojej, moja kurtka nie umie lizać.
A, a, tata ci tak ma trzymać.
A.
Na dół tak grozić. Tapnąć kurtkę.
Odepchnąć kurtkę masz po
Nie, nie wolno, bo jest zimno na dworku, idziemy.
Mamusia ubiera się.
Już jestem ubrana. Przyjechaliśmy właśnie do domu. Kolinek idzie się, idzie się zaraz kąpać. Ja tutaj odpalam laptopa i będę przerabiać sobie materiały, które wam jeszcze muszę dodać. Także trochę przerabiania mi tu jeszcze zostało. I tak będzie wyglądać mój dzisiejszy wieczór. Ostatnio zaczęłam sobie testować bardzo fajne serum, dwa w jednym.
I naprawdę jestem zachwycona, jest to mój nowy ulubieniec. Jest to serum fajnie, fajnie nawilżające, sprawia, że makijaż dużo lepiej nam się trzyma na twarzy. Także ja jestem zachwycona i mam naprawdę mega fajną taką gładziutką buźkę po nim i nie zostawia przede wszystkim, czego najbardziej nie lubię, takiego tłustego filmu na twarzy. Także mega Wam polecam. Jeżeli chcielibyście więcej informacji na temat tego produktu, to możecie mi pisać na priv na Instagramie, wtedy chętnie Wam odpowiem na pytania, jeżeli jakieś macie. I zaczęłam sobie testować też taką serię aloesową. Mam tutaj piankę do oczyszczania twarzy, fajnie zmywa właśnie makijaż i oczyszcza skórę. Tutaj mam tonik też bardzo fajny, fajnie nawilża i wygładza moją skórę. I ten tonik używam sobie po, po tej piance. I tutaj mam maseczkę Peel Off. Używałam jej wczoraj. Bardzo tak dogłębnie oczyściła mi skórę, także też jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, jak to będzie po dłuższym używaniu tych produktów. Też jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie mi na Insta. Pomogę Wam dobrać produkty i coś tam, wiecie, doradzić. I no i to jest totalny sztos, tylko to jest troszkę droższe. Jest to serum pod oczy z masażerem. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale zobaczcie, o. Nie, tego nie słychać, bo to po prostu tak fajnie wibruje. Jak dociskacie sobie mm, tą końcówką pod oczy, tak jakby wiecie o co chodzi, to to zaczyna wibrować i to tak bardzo przyjemnie masuje. Dodatkowo ten krem bardzo fajnie wygładza właśnie okolice pod oczami. I ja już też będę się z Wami żegnać, idę się wykąpać, idę sobie fajnie właśnie oczyścić skórę, nałożę sobie tonik, jakieś olejki na twarz i idę się położyć. Już jestem zmęczona. To jest godzina, pewnie nie jest późno, ale ja zazwyczaj wcześniej chodzę spać. No, jest dopiero w pół do dziesiątej, a mnie już ścina. Także mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.